No kurde! Cześć, mordeczki, jestem Smufek, a tu jest serwer L J M C kropka P L i dzisiaj sobie zarobimy dwieście milionów w kilka minut. W kilka, pięć, sześć, siedem, dziesięć, zależy ile będę otwierał klucze, bo dzisiaj sobie pootwieramy kluczyki na serwerze L J M C kropka P L. Jak widzicie, skarbonka zapełniona jest w osiemnastu złotych, złotach, złotych, złotych. Więc ja teraz wchodzę ukośnik sklep, kupuję sobie za złotówki kluczyki, czekajcie, tu są dodatki, klucze. I tak, dobra, kupuję, żebym nie kupił magicznych, to by był przypał. Bo wtedy nie zarobię tyle pieniędzy. Wtedy się pieniążków tak dużo nie zarobi, więc kupiłem piętnaście kluczy i mam nadzieję, że mi styknie, bo tak sobie obliczyłem, że powinno mi styknąć na jeszcze pięć za dolarki. Nie, nie za dolarki, nie za dolarki, za złotówki. Za złotówki są tu dodatki, klucze i jeszcze powinno mi styknąć na pięć kluczy, czyli razem dwadzieścia kluczy. Dzisiaj sobie potwieramy dwadzieścia kluczy na serwerze L J M C kropka P L. I zapraszam was na s-, stronkę tani minecraft kropka p l, gdzie możecie sobie kupić taniego Minecrafta Premium, ale musicie wybrać Smufka. Tam macie taki, taki kwadracik malutki, klikacie, który youtuber ci polecił i wybieracie Smufka i <laughs> będzie gitarunia. Dobra, ja mam dwadzieścia kluczy, dwadzieścia kluczy kupiłem, osiemnaście złotych dałem, więc otwieramy. I mam nadzieję, że zdropnie mi tak plus minus dwa mnożniki w tym odcinku. Fajnie by było. Bo jak ktoś nie wie, mnożnik jest warty dwieście do dwieście pięćdziesiąt milionów, zależy komu opchniecie. Ja upycham za dwieście trzydzieści <laughs> Hubiemu. Hubi, pozdrawiam cię, co nie? Ale normalna akcja. Yy, co więc tego? Więc tego, że w kilkanaście minut można zrobić nawet dwieście pięćdziesiąt milionów, wystarczy tylko dropnąć mnożnik, który był... Na pewno go tu nie było. Czekajcie, muszę sobie podlecieć, bo zaraz będziecie mi wrzucać itemy do E Q. Żeby mi, wiecie, jak coś mi dropnie, to żeby mi wa-, wywaliło z E Q rzeczy, co nie? Znam, znam te triki, już nieraz mi tak na live'ach robiliście i zapraszam na live oczywiście, co nie? Beka będzie, jak się okaże, Bo kurczę kupiłem za mało, te dwadzieścia kluczy to jednak może lipa być.
Mordeczki, ja się z wami żegnam i narka. Czekaj, wcześniej w mikrofon walłem, to teraz kamerkę. Puh!